Spiritus Sancti, Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, daję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich tych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Tobie, Panie, oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. Usiądźcie wygodnie. Pan Łukaszek zapala świecę do Ducha Świętego, aby łaska Ducha Świętego mi towarzyszyła. Amen, moi drodzy. Jesteśmy po, przy naszych rozważaniach, jesteśmy z Matką Bożą. Mam was jeszcze przy objawieniach w Tre Fontane z książki Widzący Sergio Getza. Zatrzymuję się przy głównym orędziu Matki Bożej z Tre Fontana, dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy rok. Są to wstrząsające, moi drodzy, orędzie Matki Bożej. Papież Pius dwunasty je przyjął. Po tych orędziach zorganizował milionową pielgrzymkę różańcową do Tre Fontany. Oto Matka Boża przekazuje bardzo, moi drodzy, dramatyczne orędzie o rzeczywistości. Usłyszeliśmy orędzie, że Eucharystia pewnego dnia ustanie, zostanie obdarta ze swojej świętości. Nie będzie się jej uważać, że to jest prawdziwa obecność mojego Syna. Punkt po punkcie wam przedstawiam. Oddamy się, świat się odda.
Fałszywym rzeczywistością świata, próżne widowiska, obsceniczna prasa, amulety, fałsz, inne zło, próżność, spirytyzm i okultyzm. Szatan zostanie uwolniony zgodnie z Bożą obietnicą, czyli kontynuacja objawienia papieża Leona trzynastego. Cały Kościół będzie poddany straszliwej próbie. Ona się zaczęła. Ta próba się zaczęła. Aby usunąć zgniliznę, która dostała się pomiędzy duchownych, zwłaszcza pomiędzy zakony ubogich. Próba moralna, próba duchowa. Wielki Czwartek, Wielki Piątek wygłoszę wam kazania o kapłaństwie. Czasami, jak uklękacie przed krzyżem, to uchwyćcie Pana Jezusa za stopy, uchwyćcie, ucałujcie nogi i powiedzcie: dziękujemy za orędzia do kapłanów. Sześć, siedem dni. Dzieci, nie żartuję. Jeśli by mi Bóg tylko kazał się ulotnić stąd, ja zmiatam to od tamtej rzeczywistości. Rozumiem ojców pustyni, pustelników. Dzieci, jaka to wolność, jaka bliskość Boga. Bóg mi dał taką łaskę, że mi wystarczał jeden posiłek dziennie. W ogóle się mi jeść nie chciało, rozumiecie? Cały czas przy nim. Dlatego, jeśli na mnie patrzycie, to wy patrzycie przez przy, przy, pryzmat wodza, przywódcy, proroka, działa, dzieci. Nie, ja mam powołanie w ukryciu, ale Bóg każe inaczej. To, to, to co na zewnątrz, to jest zaprzeczenie mojego wnętrza. Wszystkim radzę, kapłanom i świeckim, raz w życiu znajdźcie miejsce na ty i twój Bóg, ale żeby było blisko tabernakulum i zamknięte rekolekcje, bez komórki, bez gadania, bez odzywania się do kogokolwiek. Rozumiecie? Ustalony rytm, słowa rozmyślania, jak jest możliwe mszy świętej. Dzieci, to, to wszystko się w człowiekowi burzy. To, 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 co proponuje świat, to jest fałsz, rozumiecie?
Pan Jezus to w rekolekcjach pięknie pokazał. Jeśli bym dał wszystkim kapłanom takie poznanie, to by się wszyscy rzekli władzy w Kościele. A on tego nie może zrobić, bo Kościół jako instytucja musi funkcjonować, rozumiecie? Potrzebny jest biskup. Dlatego rozumiem świętego Jana Chryzostoma, który uciekł. Uciekł z Konstantynopola. Uciekł. Na siłę go zrobili metropolitą, nie wytrzymał. Konstantynopol to dla prawosławnych Rzym, rozumiecie? Rozumiem papieża Celestyna, zakonnika, który po pół roku uciekł z Rzymu. Uciekł. Powtarzam, nie rozumiem papieża Benedykta, że nas zostawił. Ale z przyczyn zewnętrznych rozumiem. Nie miał wyjścia, nóż pod gardłem. Chciałbym, żeby zachował do końca honor i powiedział prawdę. Czemu zostawił stół świętego Piotra? By się przestał bać. Że mu rentę zabiorą? Ja wiem, że człowiek na starość jest słabszy. Nie ma tyle odwagi. Ale dla paru euro? Ojcze Święty, my Cię tu w grze nie utrzymamy. Więc Matka Boża pokazuje różne, moi drodzy, dramaty rzeczy świata. Pokazywała ostatnio w orędziach broń, jak się bronić. Teraz idziemy dalej. Oto Matka Boża woła. Chrońcie oręż wiary, oręż zwycięstwa, wiarę. Wam ciągle wy, wam wyjaśniam. Żeby zrobić podmiankę w Kościele, żeby stworzyć antykościół i stworzyć antychrystusa, musiano wybić wiarę. I to zrobiono perfekcyjnie. Ja już was na siłę edukuję, już na was wprowadzam reformy katechetyczne, daję mat... Nie ma wiedzy, nie będzie wiary. Pustostan, wszystko przekręcą. Dałem wam przykład Paschału. Te tak niewinnie. Dalej Paschał przygotowano dzieci, ale wszystko zniszczyli. Ta modlitewka poświęcenia na polu Paschału, a to co było dawniej, to dzieci różnica między dorosłym a małym dzieckiem, kapujecie? Żeby nas jeszcze bronił, to nam pięć, sześć, siedem tygodni nam każą trzymać w kościele, a później każą chować. To jest mistrzostwo świata. On akcentował zawsze główną mszę świętą parafialną, sumę. Tłumy ludzi są na sumę. A dziś co macie południe w kościele? Pustki. Nie ma paschału, nie ma ludzi, nie ma niczego.
Matka Boża woła w Tre Fontane. Chrońcie oręż zwycięstwa. Wiarę. Ostatni ożywiający deszcz uświęci wszystkich. Miłujcie się. Miłujcie się mocno, niszcząc sobie ja, pełne pychy i dumy. Bóg, przeprowadzając reformę, daje nam cztery zasadnicze punkty na pustelni. Czwarty brzmi: zero nienawiści. Jeśli się jakakolwiek jawi nienawiść, masz ją pokonać. Jeśli nie pokonasz, a budujesz, trzeba pustelnię opuścić. Nie ma wyjścia. Bóg to wszystko wysprząta. To, co zrobił w roku dwa tysiące osiemnastym, jeśli użył swojej perfekcyjnej potęgi. Miłujcie się i pozdrawiajcie powitanie miłości i jedności. Niech Bóg nam błogosławi. W naszej polskiej kulturze jest: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeśli do sklepu wchodzisz, a nie mówisz, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, to się zastanów nad swoim miejscem w szyku. Jeśli dzwonisz telefonem, nie mówisz, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, zastanów się w swoim szyku, dzieci. Bo ta bitwa nabiera już takiej jasności i takiej krystaliczności. Niech nam Bóg błogosławi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Matka Boża to mówi w Quito. Miłujcie się i pozdrawiajcie powitaniem miłości i jedności. Niech Bóg nam błogosławi. W tym momencie Kornaczewa pyta, czy może dodać jako odpowiedź i Najświętsza Pary, Panna Maryja niech nas chroni. Z wykrzyknikiem. Porzućcie nienawiść. A to pozdrowienie, niech Maria Panna nas chroni, matka zgodziła się. Porzućcie nienawiść. Widzicie, jestem przerażony nienawiścią ludzi.
Obok wali się dom sąsiadce. Komin. Płyty, po, domki popękane. Wszystko się wali. Dziury w ścianach. Kobiecina pożyczyła się w banku pieniądze. Ma wezwanie do urzędu. Rozumiecie? Do urzędu podatkowego, że nielegalnie zarabia. Nieprawdopodobne piekło. Jaki szatan pisze donos. Zdajecie sobie sprawę? Kiedy dom się wali, jakbyście widzieli ten dom. W tych dniach przyszli, robiliśmy całą akcję, powiedziałem wam na głos. Antoni do tej skarbonki przyniósł dwanaście tysięcy. Siedem tysięcy przeznaczyłem z chleba Antoniego. Żeby kobieta nakryła dom, urząd podatkowy ją wzywa. Dzieci, zdajecie sobie sprawę, co to jest piekło w Polsce? Zdajecie sobie sprawę, gdzie jest nasze państwo? Do czegośmy doszli? Siedemdziesiątka na karku, kobieta wystraszona, babo mówi, nie bój się. Pójdziesz tam z Panem Jezusem. Jaka jest między nami nienawiść? O psy skończone, piszące anonimy i donosy. Jesteście gorsi niż hitlerowcy. Czym się wykarmicie? Szatanem? Porzućcie nienawiść. Powiedziałem wam kiedyś, że prawo was zeżre. Pozżeramy się wszyscy prawem, bo wybiliśmy miłość. Prawo nas wszystkich zeżre. Prześladowania i w czasie ucisku bądźcie jak kwiaty. Idą na ciebie, to z naszych orędzi prześladowania Kościele, jakich jeszcze w historii świata nie było. Nasi biskupi poznają, że zostali oszukani na służbie dwóm panom. W prześladowaniach i w czasie ucisku bądźcie jak te kwiaty, które zerwała Isula. Nie skarżą się, milczą i nie buntują.
Przyjdą na was dni cierpienia, żałoby. I tu jest przerażająca zapowiedź. Lud silny, ale daleki od Boga. Od strony wschodu wprowadzi potężny atak i zniszczy rzeczy najświętsze i najgodniejsze, gdy będzie mu dane, by mógł to uczynić. Arabowie już zostali wprowadzeni do Europy. Mija rok od apelu o post za Europę, o uratowanie nas przed islamem. sześćset ludzi. Ta sześćsetka jest wielka. A dziś Europa liczy czterysta milionów. Ile to jest plutonów, pytam, wojskowych? Jest to kompania, dwie kompanie, bo kompania ma trzysta czy sto? sto, to to sześć kompanii. Legion rzymski miał trzy tysiące, jeden legion. Około sześćdziesięciu utrzymywało państwo rzymskie. Powtarzam wam tą przepowiednię. Lud silny, ale daleki od Boga. Islam jest dziełem szatańskim. Napisali to Żydzi. Są książki, opracowania przez księży katolików, katolickich naszych, zakonników. Bogu dzięki, że zachowały się oryginały, bo przełożyli, kazali tylko popalić. Wycofano z druków, kapujecie? Dzięki tym oryginałom dziś możemy na głos mówić. Przeprowadzone badania naukowe udowadniające. Robota rabina Mekki i innych. Stworzyli perfekcyjny zlepek, aby uczynić islam batem na chrześcijaństwo. Lud silny, a daleki od Boga. Od strony wschodu wprowadzi potężny znak i zniszczy rzeczy najświętsze i najgodniejsze, gdy będzie mu dane, aby mógł to uczynić. Ja byłem przekonany, że masoni nacisną guzik w dwa tysiące siedemnastym. Coś im nie wyszło. Teraz pomyślcie, nasi przełożeni islamitów otwierają świątyni i każ, każą im tam nocować, sikać. Noclegownie robić tego. Dzieci, kapujecie, co się stało z duchem naszych przywódców? Kim oni się stali? To są grabarze Kościoła.
Połączcie z bojaźnią miłość i wiarę, miłość i wiarę, wszystko, aby święci rozbłysnęli niczym gwiazdy na niebie. Módlcie się wiele, a lżejszymi uczynione będą prześladowania i cierpienia. To wiemy z innych orędzi. Umartwieniem, postem, modlitwą wyprosimy zelżenie prześladowań i cierpień. To jest wszystko wymierzone w chrześcijan i katolików. Wybity już jest Liban, wybita Syria. Teraz wybijają, wybijają z chrześcijan Iran i Irak, Afganistan. Wszystko jest perfekcyjnie czyszczone. My mamy pełne żołądki, ale Europo, ciebie nie tylko weźmie czyszczenie, ale ciebie też przeczyszczą. Czytajcie alarmujące świadectwa z Niemiec. Tu mamy naszych przyjaciół, panią doktor. Lekarze niemieccy chcą uciekać z pracy. Co się, jak terroryzują islamici Niemców. Niech pani powie na głos, czy to prawda? Lekarz nie nasz Polak, rycerz tam pracujący. Jak otrzymałem ostatnio raport, jestem przerażony, jak oni nas kłamią. Niemcy są zaszczute. A kiedy osiągnie zenit zaszczucia, wtedy to, co powiedziała Matka Boża, gdy będzie mu dane, by mógł to uczynić. Przeprowadzą ten odpowiedni atak. Słyszę podpowiedź, już to robią. Zezwalam na głos świadka. Proszę pani.
Do tego, do tego stopnia doszło, że jeżeli pielęgniarz jest chrześcijaninem i nosi krzyż,
Głośno. Powtarzam, do tego stopnia doszło, jeśli w szpitalu jest pielęgniarz czy pielęgniarka i nosi krzyż,
<clears throat> to, to rodzina, którą się ten pielęgniarz opiekował, tą matką, która była też no, islamistką, po prostu ten syn przyszedł z nożem i zabronił temu pielęgniarzowi się tą matką opiekować.
bo, bo i ten chrześcijanin mający krzyż pielęgniarz na sobie opiekował się islamitką, przyszedł syn z nożem i za, publicznie na oczach wszystkich do szpitalu zagroził mu, żeby się mamą opiekował. Nie opiekował.
Nie, nie opiekował. I po prostu to jest zupełnie uciszone.
I to jest wszystko uszanowane, nie wzywa się policji, nie ma wezwania, żadnej rozprawy. U nas zostały dwa lata. Minimum.
A nasza pacjentka pod, pod y, Pod poduszką nóż, nóż miała i też to jest po prostu... To jest po prostu normalne.
A pacjentka islamka miała nóż pod, pod, pod poduszką, pod łóżkiem i tak funkcjonuje rzeczywistość niemiecka. Wystarczy nam tyle, żebyście tylko Państwo wiedzieli, będzie dana im godzina od naszej Pani doktor. Słyszymy, że w Niemczech już jest. Módlcie się wiele, a lżejszymi uczynione będą prześladowania i cierpienia. Tu Wam dziękuję za trwanie na różańcu jerychońskim i dziękuję tym, co jakiekolwiek datki sprawia, składają na to dzieło, bo wtedy mogą przyjeżdżać inni, którzy mogą być dwa tygodnie mieć urlop i modlić się. Są tu za darmo. Powtarzam, bądźcie silni na skale. Tu chodzi Matce Bożej o łączność z papieżem. Czyńcie pokutę z czystą miłością, posłuszeństwem wobec prawdziwego strażnika Pałacu Bożego na ziemi papieża. To w nawiasie jest. Aby wasze ciało grzechu przekształciło się z grzechu w świętość. Tu by musiał Panu Bogu zadać pytanie, ale nie zadaję publicznie. To jest mój krzyż. I dla was wielu też. Słyszeliśmy dzisiaj plan diabła uderzyć w pasterza. Proroctwo, proroctwo Leona trzynastego. I ono jest, to jest dramat. To są te zbieżności dzieci. To, co powiedział nam Pan Jezus, w orędziach parafrazuję, że musimy Mu wybaczyć, że nas umiejscowił w takim świecie ciemności. Przepraszał nas, kiedy w końcu zaczyna mówić prawdę o Kościele. Muszę wam to powiedzieć więc. Wiecie, ja was tylko może mogę przeprosić i powiedzieć, że jest to moje ogromne cierpienie i ogromny ból. I z tego bólu urosła idea seminarium, idea wieczerników, idea Jerycha, byśmy trwali razem. Nikt nam nie powie, że dzieci nie robimy nic. Z tego bólu wyrasta potrzeba narzucenia wam prawie na siłę wiedzy. Dzieci, no kupcie katechizm i poczytajcie, choć przeczytajcie raz, żebyś usłyszał, co to jest Tymania, co to jest suma, co to jest ciemna jutrza, tam to znajdziecie, rozumiecie? Co jest okres wielkanocny, co to jest niedziela męki pańskiej, wy nic nie wiecie. Że wniebowstąpienie to jest czterdzieści dni po zmartwychwstaniu, pięćdziesiąt dni to jest pięćdziesiąt, rozumiecie? To, to trzeba uruchomić nasz mechanizm myślenia o Bogu. Nie da się zbudować domu, kiedy nie ma fundamentu.
Będzie on cały czas pracował. Będą ściany beszły pękały. Musi być super zbrojenie, żeby się nie rozleciało. Ale zawsze on dał beton, dał druty grube. Nastąpi pęknięcie, bo tam w ziemi, w zimie jest więcej wody, więc mróz się podniesie wyżej, a mróz to podniesie. Mróz podnosi setki ton. Setki ton. Nazywajcie mnie matką. Później przyjdą orędzia Garabandal, a dzieci jak po jakiejś ścieżce nas Bóg prowadził, żeby to wszystko rozumieć. Te lata pielgrzymek, to, to jest dopiero dziś to się wszystko składa. Nazywajcie mnie matką. Mamy rewelacyjne orędzia Matki Bożej z Garabandal do nas, oba matce. Ja jestem waszą matką. Jak czynicie zawsze. Jestem matką w tajemnicy, która zostanie objawiona przed końcem. Amen.
Miłość wieki zapłać.
O tych ostrzeżeniach tajemnicach godzinie W to wam mówiłem, to już wszyscy poznamy prawdę. Będzie matką w tajemnicy, kiedy nagle zobaczysz, kim jesteś, jaka jest prawda o tobie i pokaże się, że musisz przyjąć wiadomości, że jest wieczność. I staniesz nad, nad krawędzią piekła. A jak już tam polecisz, to się tylko naucz goodbye Winnetou. No, powiedział po ludzku, żeby się zrozumieli, że kolega wraca. Wszędzie swoich. Jutro też będę o tym kontynuował, bo to chcę skończyć przed wakacjami. Jeszcze mam raz, dwa, cztery, trzy kartki całe. To są jeszcze kartki, to jest jeszcze przynajmniej pięć konferencji. Dziś pół kartki ujechałem.